Słońce, spaliny i pośród tego wszystkiego pyłki. No kurwa mać, kto wymyślił, żeby sadzić drzewa w samym centrum? No komu to potrzebne, no? Pierdolę. Może jak usiądę, będzie mi lepiej. Nie, nie, noż kurwa jego mać, latające to i to jest znowu oznakował teren. O, tam są te pedały. Jebcie się, kurwa. Plastikowa butelka wam w dupę. Najlepiej spalić to wszystko z tymi jebanymi w dupę obrońcami zieleni. Żul. Pobudka, panie ładny. Nie ma leżenia. Ale jebie od niego. Ua. Zakaz kąpieli. Ciekawe, kto by się chciał babrać w tym syfie. Ej, kurwa, no przecież tutaj nawet dna nie widać. Można by tam wpaść i cały świat zapomniałby, że istniałeś. Dobra, przystanek. Przyspieszymy sobie trochę podróż. W co ja mogę wsiąść? Tysiące numerów i pewnie żaden nie zamierzy mnie tam, gdzie je potrzebuję. Kurwa, jeszcze ten zegarek. Dlaczego ja nie noszę cyfrówki? Zaraz. 1, 2, 3, 4. Kurwa, chuj w dupę temu, kto wymyślił taki sposób odczytywania godziny. Może by się jej zapytać. Stara jest, pewnie będzie miała jakiś zegarek. O kurwa, patrzy się na mnie. Apagę? Apagę, moherze? Uuu, a co ja tam widzę? Dorodne samice przechadzające się po drugiej stronie ulicy. Laski, dajcie mi podpaski, aby laski. No jest mój szczynowóz. Mogliby zatrudnić kogoś, kto by pobierał opłaty za ten kibel, przynajmniej budżet by podreperowali. Jezus Maria, ja pierdolę. Syf, smród i ubóstwo. Ja nie rozumiem, dlaczego ludzie nie dbają o to, co jest wspólne. Jeszcze coś śmierdzi, kurwa, jakby jakieś ciała przewozili pod podłogą. Ja nie wiem. Okno, powietrze, dajcie mi powietrza. O, już trochę lepiej. Wcale nie lepiej, wcale nie lepiej. Ewakuacja, szybciej, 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 otwieraj, otwieraj.
Rowerki, tak, to jest to. Dobra. Jaki miałem kod? O, zaraz, tak. Power, nie, kurwa, co jest? Zaraz, zaraz. Pierdolę, działaj, kurwa, super, super. No widzę, że podatki się nie zmarnowały. <laughs> Nie wiem, jak mi się to udało, ale dobra, jedziemy teraz. Okej, kurwa, jedziemy. Czuję się jak, kurwa, niczym Harley'owiec na Road 66. Brum, brum, kurwa. Zapierdala masz, kurwa, głupim cipą wokół łyso. Ach, dobrze. Pięknie się przysłużyłeś, stary druhu. Czekaj tu na mnie, wrócę. Jest szklarnia na młode pokolenie, potrafiąca zadusić umysły chętne wiedzy, wpajając im przy okazji, że szykuje dla nich pełną sukcesów przyszłość. Żebym się tylko nie spóźnił. Co? Co jest, kurwa? Zamknięte? Ja pierdolę, przecież dzisiaj sobota. Kurwa, pojebało mi się wszystko. Teraz to już naprawdę wszystko jebał pies. Pierdolę, nie robię, siadam tutaj. Dobra, gdzie są moje fajki? Tylko znaleźć. Jest, jest. O Jezu, ostatnia fajeczka, mój Eden, mój po prostu... O, dobrze. Ogień. Gdzie jest ogień? Ogniu, nie rób mi tego, chodź. Chodź, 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 chodź. No jest, dobrze. Jest i on. Dobra. Teraz tylko proszę, działaj. Tak, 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 dobrze, jest nareszcie, tak, wolność. Życie jest piękne.